Pewnie wielu z Was zastanawia się, co w tygodniu takim jak ten, w czasie przerwy na mecze reprezentacji, robią pozostali piłkarze z Ekstraklasy. Otóż z odpowiedzią spieszy Wam piłkarz Legii Warszawa, Marek Saganowski.
Można by powiedzieć, że ta Ekstraklasa po godzinach siedzi w Białej Podlaskiej.
Tak, nie w Rzymie, nie w Miami, a w Białej Podlaskiej. To właśnie tu od 3 dni można było spotkać zawodników, których łączną liczbę meczów w Ekstraklasie należałoby liczyć w tysiącach. Warto też podkreślić, że polską szkołę trenerską wybrali także kursanci z zagranicy. Aleksander, no ja myślałem, że to jednak serbska szkoła trenerska ma lepszą markę, Slavoljub Muslin, Standard Liège, Jokanović wchodzi z Maccabi Tel Awiw do Ligi Mistrzów, ty jednak wybrałeś polską myśl szkoleniową i tutaj chcesz się kształcić. Dlaczego?
No, trzeba to zmienić. Myślę, że znaję zasadę, że tutaj też są ludzie, którzy mają swoją wartość, umieją uczyć ludzi do tego, by się stać trenerami. Myślę, że tutaj bardziej też jest problem środowiska, które skutecznie niszczy wszystkie możliwe autorytety, a wiadomo, że dla trenera autorytet jest rzeczą może najważniejszą. Natomiast w Polsce się spotykamy z sytuacją, kiedy trener bardzo często jest lekceważony i co z tym idzie, to ciężko też o taką pozycję, którą po prostu każdy będzie szanował.
Jeżeli chodzi o charyzmę i autorytet, to kilku kandydatów na trenerów akurat z tej grupy nie powinno mieć z tym żadnych problemów w szatni.
Nikomu nie można odmówić tego, jeśli nawet na początku, na pierwszy rzut oka się nie zapowiada, że coś z tego będzie, bo to wydaje mi się, że bycie trenerem to jest w dużej mierze własna inwencja, trochę wyobraźni, czasem umiejętność podjęcia ryzyka i to czy dużo wiemy, czy nie wiemy, nie zawsze decyduje o tym, czy mecz wygramy. Natomiast no, jest dwóch takich, którzy wydaje mi się, że to jest jakby naturalna kolej rzeczy, że trenerami zostaną i gdybym miał powiedzieć, że wskazać dwóch, którym się coś w tej tematyce uda, to myślę, że Aleksandar Vuković i Radosław Sobolewski. To takie pierwsze dwie kandydatury, które po tych 3 dniach zauważyłem.
W dzieciństwie dość popularną zabawą było dywagowanie, jak dorosnę to zostanę, i w tym miejscu każdy dzielił się swoimi marzeniami. Zapytaliśmy więc kandydatów na trenerów, kim oni chcieliby zostać na ławce trenerskiej, a precyzując, od kogo zamierzają czerpać trenerskie wzorce.
Każdy trener jest troszkę inny, każdy trener chce coś od siebie dać, dorzucić. Na pewno jeżeli miałbym wymienić swoich ulubionych szkoleniowców, to Jurgen Klopp czy Diego Simeone. Także myślę, że bardzo pasujący też styl do tego środowiska, w którym się znajduje. Wiadomo, że trzeba szanować i lubić Guardiolę, ale czy można przenieść taki styl grania na to, Gdzie mam zamiar i z kim mam zamiar pracować, to mam delikatne wątpliwości.
Ja ten wzorzec myślę, że jeszcze będę szukał. Mam tutaj na myśli takich stylu prowadzenia, stylu grania. Myślę, że to w pewnym momencie gdzieś wyjdzie, ale zaopatrzyłem się w biografię, książki o większości tych najlepszych trenerów na świecie. Odpowiem na to pytanie za kilka lat.
Henninga Benka też?
Myślę, że od niego też można dużo, dużo się nauczyć i to, co tutaj w tej chwili zostało przekazane mi w tej szkole, myślę, że już troszeczkę inaczej po tych pierwszych trzech, po tym pierwszym zjeździe inaczej będę już na to patrzył.
Jeśli chodzi o taki warsztat trenerski, to zdecydowanie George Leekens. To był taki trener, z którym nie zawsze się zgadzałem, który czasem był, mówiąc kolokwialnie, upierdliwy, ale teraz, będąc po drugiej stronie barykady, ewentualnie patrząc z trochę innej perspektywy, wiem, o co mu chodziło i wiem, do czego dążył, więc chyba od niego trenersko najwięcej będę kopiował. No i drugą osobą to jest mimo wszystko Jerzy Engel. To jest ten człowiek, który potrafił trafić do zawodnika, który pod względem kontaktu ze swoimi zawodnikami a był wybitny.
No to już prawie wszystko jasne. Prawie, bo jeszcze małe postscriptum. Jeżeli zastanawialiście się, kto odpowiada za sukces zdjęciowy kanału Łączy Nas Piłka, to czas wyłożyć kartę na stół i w końcu się ujawnić.